Witajcie, znajdujemy się w Toruniu. Chciałem Wam zaprezentować nowo otwarty punkt Autogamy. Jest z nami Przemek, właściciel. Można coś więcej opowie. Witaj, Przemek.
Witam. Mam zaszczyt zaprosić Was tutaj do naszego nowo otwartego salonu Autogamy. Będziemy tutaj regenerować reflektory samochodowe, tuningować je, montować biledy, ringi i inne ciekawostki. Zapraszamy tutaj do nas na wyceny, na, na, na montaże i do współpracy.
To sprawdźmy, jak ten warsztat prezentuje się wewnątrz. Oprowadzisz nas, Przemku?
Tak, oczywiście zapraszam.
To chodźcie.
Tutaj jest serce Autogamy w Toruniu. Specjaliści w naszej firmie tutaj regenerują reflektory, składają, wymieniają soczewki biledowe. Przechodzi tu lampa cały proces regeneracji. W tych pomieszczeniach tutaj akurat kolega pracuje nad wykańczaniem kloszy reflektorów.
W naszych warsztatach możecie umówić wizytę zarówno z samochodem, jak i przywieźć same lampy, o które zadbamy kompleksowo. Zapraszamy do Torunia.
I tak w wielkim skrócie wygląda właśnie nasza firma. Zapraszamy do współpracy, zapraszamy na regenerację, na przeróbkę reflektorów. Do zobaczenia, mam nadzieję.